Boardmaker 7 to najnowsze wcielenie kultowego programu wspierającego terapię i edukację dzieci niemówiących. Słynne symbole komunikacyjne PCS podbiły serca szerokich rzesz nauczycielek, rodziców i wreszcie co najważniejsze dzieci. Boardmaker 7 łączy w sobie funkcję oprogramowania do tworzenia drukowanych plansz, jak i możliwość tworzenia interaktywnych tablic i aktywności, które wciągają każde dziecko w niezwykły świat zabawy i nauki. Boardmaker 7 dba o czas i wygodę pracy terapeutów oraz rodziców. Dodatkowe darmowe konto na myboardmaker.com daje wielką przestrzeń cyfrową do przechowywania niezliczonej liczby ćwiczeń, gier, zadań gotowych do działania. Boardmaker 7 to również społeczność, która tworzy i dzieli się swoimi pomysłami na aktywności, które dają dzieciom głos. Boardmaker 7 ułatwia przygotowanie i wydruk plansz do ulubionych i popularnych komunikatorów, takich jak GoTalk.
Spośród dziesiątek szablonów wybierzcie, co Wam odpowiada. A jeśli macie słabszy dzień i brakuje Wam pomysłu, skorzystajcie z podpowiedzi. Bez trudności zamienicie treści na te, które są Wam potrzebne. Tworzenie urozmaiconych tablic z BoardMaker 7 jest genialnie proste i intuicyjne. Program ten jest znakomitą pomocą dla nauczycieli i terapeutów przygotowujących swoich podopiecznych do korzystania z komunikacji alternatywnej.